Hej, hej, witajcie na moim kanale Master Endi w kolejnym odcinku z cyklu Forza Horizon 5. Po ostatnim wyścigu, odkryciu tamtej jakiejś takiej dzikiej podróży, odblokowało się mnóstwo różnych rzeczy.
It's a Horizon Mexico festival outpost. Shall we build some more?
No, może pobudujemy. Zobaczmy, o co chodzi. Wejdźmy do domu. Witaj w domu. Dzięki, dzięki. Fajną mam chałupę. Trochę stara, ale no spoczko, spoczko. Dobra, no to zobaczmy, co my tu mamy. Na skrzydłach modlitwy elastyczność mamy zaliczoną, udana ucieczka to mamy niezaliczone, ale ciekawe dlaczego. To skoro mamy nie do końca zaliczoną, to spróbujmy sobie to zaliczyć. Sorki, sorki, musiałem coś sprawdzić z podłączeniem.
In 400 meters, turn left. Turn left.
Samochody strasznie tu zarzuca. Wystarczy, że na ręcznym wejść i leci bokiem normalnie.
200 meters, you will arrive at your destination. You have arrived at your destination.
Wyścig pokazowy. A, no tego chyba nie jechaliśmy, nie przypominam przynajmniej sobie. No okej, ale co, samochody nie mogę sobie wybrać? No dobra, to jedziemy. Jak mamy jechać Fordzikiem, to jedziemy Fordzikiem.
This is Scotty Tyler broadcasting to you live from a plane. This time we are throwing everything we have got at this superstar. Let's get it. Pilot, there's a temple on the runway.
Pilot!
Temple on the runway!
O, to jakiś taki... Kurde. Fajowskie rzeczy. Zarąbisty tor. Czuję się jak prawie jak Ken Block. Mojego samochodu prawie nie słychać.
Fans at the stadium going wild. Yes. What's it gonna take to beat this superstar? Let's see. What else you got?
Wow!
Hey, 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 the cargo doors are opening. You want me to shut this? Oh, that was the plan?
<laughs> Łoż ty mordę.
Touchdown! Go Team Motorcycle! Now it's a race, Horizon. Superstar driver versus Daredevil bikers. Who you got?
Co ja mam ich przegonić, czy co? Wow! A, no jestem to jakby czwarty, tak? Masakra. Że co, niby samochód ma mieć szansę z motocyklem, jak oni tak zapierdzielają? O.
Hey, did we lose a biker?
<laughs> Aha, jestem trzeci, tak? Czwarty? Kto tam jeszcze jedzie? Trzy motocykle aż wypadły z tego samolotu?
Pilot, what is that?
No jak oni zapieprzają, ja jadę 220 prawie. What the fuck?
Wait, is that a wingsuit?
Co tam się... What the fuck, gościu leci? Ale czad, nie mogę normalnie. Ty, ale ja 280, no kurwa leci też 280.
Final straight, and this kid is not stopping.
To jest normalne? Nie wiem, o co tu chodziło. No ale dobra, no. Dojechaliśmy. Tak jakby na pierwszym miejscu. O jakieś setne wygraliśmy, no ale spoczko, spoczko, dobra, okej, niech będzie. Jeden do przodu. Uwaga, losowanie. 5000 kredycików. Wolałbym jakieś auto, no ale lepsze to niż nic.
Hey, Andrew.
No siemanko.
This is the Horizon Tour. It's the place to meet up with friends, sit back and, well, tour across Mexico. You should check it out when you have the time.
A, no okej. Gdzie? Tu jesteśmy, tak? No to co, może zaliczymy sobie czysty przejazd na szlaku Desierto, też jeszcze nie zaliczony. A tu? A, czysta jazda wyścigu na skrzydłach modlitwy. Zapisz czas trzeciego przejazdu w rankingu. Nie wiem, o co chodzi. Tutaj też czysty przejazd na szlaku Desierto, czyli co? W trybie rywali. No ale ja nie mogę w trybie rywali. Dobra, czyli pojedziemy sobie rajd przejazowy przez oazę. Nagle się zrobiło ciemno. Tu po drodze jakąś tabliczkę sobie zgarniemy, albo sobie nie zgarniemy, jakby gdzieś... A, jest dobra. No, no dawaj, dawaj, człowieku.
Dobra, jedna tabliczka do przodu. Jeszcze tylko 192.
In 400 meters, turn left.
A nie, 9 na 250, no to jeszcze trochę. Okej.
Turn left.
A, sorry, zagapiłem się. No tak czasami bywa niestety. Szlak desiertu już mieliśmy.
In 400 meters, turn right. Turn right.
I po barierkach, a jak?
You have arrived at your destination.
A, dzięki, no to próbujemy przez oazę. A tu jest solo, stwórz trasę. No a to na razie spróbujemy solo. Tworzenie zostawimy sobie na później. Ta przedzierająca się przez pustynię trasa zmusi cię do kilku zapierających dech skoków i poprowadzi prosto do Mulegi, a później pozwoli ci popluskać się w rzece na drodze do mety. Dobra, to jedziemy się popluskać. Skoro takie furki są zalecane, to ja wybrałbym sobie tego jeepka, bo on jest fajny. Tak właśnie zrobimy. Let's go! Uuu, tu wszyscy mają takie fajne foty, nawet jakiś mini jakiś śmieszny. No, żeby nie zapomnieć o tych bramkach pieprzonych. Spadaj, frajerze.
Kurczę, chyba dobrze, że takiego jeepa wybraliśmy. Wow, oh my gosh, dobre, dobre. Już mi się podoba ta trasa. Punkt kontrolny, żeby zaliczyć. Dobra. Zwracaj do... O szajse, nie! Przewijamy. Jeszcze. Jeszcze. Dobra. Dobrze, że to przewijanie jest. Let's go! Zaraz mu na łeb skoczymy. O, prawie. Blisko koleś się trzyma. Ogólnie to oni tu ładnie zapieprzają. Trasa jest, kurczę, zarąbista, nie powiem. Znowu skok jakiś. Oj, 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 oj. Szajse! Znowu cofanko. Dobra, ale coś czuję, że i tak będzie lipa. A, tu. Dobra. Uff! Zmieściliśmy się, ale czuję, że gościu mi siedzi na ogonie, tak jest. Teraz kolejny błąd, to już będzie moja porażka. Nie, ratuj się kto może! Nie tu, nie tu w tym momencie. Proszę pana, gdzie ci to dupę pozarzucało? Dobra, spróbujmy tu. Bez szaleństw. Kurna, przed samą metą przegrać to by było trochę wstyd. Ale mamy to. Mamy to trochę z pomocą przewijania, ale zakończone. Byle do przodu. No i elegancko, jak widzicie, furka nasza, supcio, kasiora zgarnięta. A więc my będziemy się żegnać w tym odcinku.
Zapraszam Was oczywiście na kolejny odcinek. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco, subujcie mój kanał, zostawcie suba, a na pewno nie przegapicie kolejnych zarąbistych odcinków. Ten był fantastyczny, bo trasa była fantastyczna. A więc na razie, cześć.